Oto dlaczego to jest ważne. Prezydent USA ostrzegł pilotów. Caracas nazwało to groźbą kolonialną dla suwerenności. Napięcia właśnie wzrosły. Zostańcie ze mną. Najpierw szok. Donald Trump opublikował informację. Przestrzeń powietrzna nad Wenezuelą powinna być traktowana jako zamknięta, nakazując liniom lotniczym, by trzymali się z dala, nakazując pilotom, by trzymali się z dala, nakazując przemytnikom, by trzymali się z dala. Wenezuela zareagowała oburzeniem, nazywając to groźbą kolonialną dla swojej suwerenności i naruszeniem prawa międzynarodowego. Kontekst. FAA wydała w zeszłym tygodniu NOTAM, zalecając ostrożność nad Wenezuelą i nad częścią Karaibów z powodu rosnącej aktywności wojskowej i możliwych zakłóceń nawigacji. Dzieje się to w obliczu powtarzających się amerykańskich rozmów o atakach na kartele narkotykowe i sugestii opcji wojskowych. Wenezuela twierdzi, że nie zaakceptuje rozkazów ani gróźb ze strony innych państw. Rząd Wenezueli w odpowiedzi zawiesił również loty deportacyjne. Podsumowując, retoryka po obu stronach eskaluje. Oficjalne ostrzeżenia lotnicze są realne. Polityczne konsekwencje grożą niestabilnością dyplomatyczną i regionalną. Będziemy nadal śledzić oficjalne komunikaty i wszelkie zmiany w ostrzeżeniach dotyczących przestrzeni powietrznej. Obserwujcie, aby być na bieżąco.